Cześć kochani, witam serdecznie w nowym filmie H&M Mierzymy. Tu możecie zobaczyć nowości na wystawie, manekiny. No i zaraz zobaczycie nowości w sklepie, jakie są. Starałam się dla Was nagrać bluzy, bluzki, nową kolekcję. Tu widzicie bluzy. Tą widzieliście niebieską w ostatnim filmie H&M Mierzymy. Jeszcze jest czerwona i szara z napisami. Tu widzicie manekina. Sweter i taki crop top. Takie crop topy w paski są nowością właśnie bluzy beżowa, zielona i szara z napisami za 17,99 funta. No i tu pokazuję Wam po prostu nowości dalej, jakie są jakieś swetry. O, ten sweter jest bardzo ładny, zielony. Sukienki, kamizelek jest dużo, bardzo dużo bluz z kapturem i bluz wkładanych, takich kaszkietów, płaszcz koszuli, tak bym powiedziała, teddy futerek, o sweter bardzo fajny. Ja mam podobny, ale beżowy, a teraz są takie kremowo-białe i czarne. No i widzicie bluzki. Tutaj mamy stylizację na manekinie. Bluzka, krótki rękaw, właśnie taki kaszkiet, koszula, biała bluza z kapturem i dżinsy. No i tutaj dużo właśnie krótkich rękawków jest w nowej kolekcji. Sweterków, takich bluzek, jeansów, mom jeans oczywiście. O, tu widzicie swetry na guziki. Bluzek, to są takie jeszcze bluzki typowo imprezowe, one są dość od dłuższego czasu już są. Dużo takiej satyny, oczywiście to jest poliester emitujący satynę. Bluzki takie delikatnie świecące z brokatem. Koszulowe i takie czarne też były to po tej lewej stronie, dzianinowe sukienki. Koszulo sukienek jest też dużo i kamizelek, jak tu możecie zobaczyć, i tych teddy, takich futerek, kamizelek bardzo dużo swetrowych. No i tu Wam tak ogólnie pokazuję taki zarys. Ta koszulka nawet jest fajna, z napisem, całkiem fajna, Montreal. No i znowu kamizelki w jakieś kratki, czarne, żółte. No i hej, witam się z Wami z przymierzalni. Tu widzicie tą moją czekoladową bluzę z ostatniego haulu i moje nowe buty właśnie założyłam. Jeansy oczywiście z H&M-u, bluza z H&M-u w rozmiarze XS. Właśnie ją pokazywałam Wam w ostatnim vlogu. Świetna jest. No i to będziemy mierzyć. Tu Wam pokazuję, będzie taki trochę miszmasz, bo mam i sweter, i właśnie taki koszulo płaszcz teddy i będziemy mierzyć sukienkę, i bluzkę, i jeansy mam jeans, i kamizelkę. Także taki miszmasz samych nowości w H&M-ie. Ale naprawdę świetne rzeczy się trafiły i sweter zielonkawy też będzie.
Także moi drodzy, pokazuję Wam mój zegarek Orient Bambino. Dzisiaj moja fryzura, strój z H&M-u całościowy. No i zaczynamy. Zaczynamy od właśnie tego swetra 24,99, rozmiar S. Była też M, L, XL i jeszcze był XS. Świetny jest. To jest taki, bym powiedziała, trochę skandynawski wzór, norweskie wzory. No, trochę można tak przyrównać. Ściągacz na rękawach, zapinany, krótki. Można go sobie zapiąć pod szyję, ale jest naprawdę taki bardzo twarzowy. Myślę, że będzie pasował, słuchajcie, każdemu bez znaczenia na wiek. Tu widzicie już mnie w tym swetrze. Mój naszyjnik Basia, o którym Wam mówiłam, że będę sobie, nie mówiłam Wam, że będę zamawiać. Świetny jest ten sweter, zobaczcie. Jest dość krótki, mam go tutaj właśnie do tych mom jeans założony, ale później jeszcze Wam je bardziej pokażę. Bardzo fajny jest ten sweter, super się prezentuje, ale jeszcze bym, słuchajcie, M-kę przymierzyła. Nie wiem, czy M-ka nie byłaby ciut lepsza, chociaż rękaw jest spoko. Rękaw jest ok. Na długość też myślę, że M-ka byłaby podobnie. Bardzo twarzowy jest ten sweter. Strasznie mi się spodobał. Także przymierzyłabym jeszcze M-kę. Tu możecie go zapiąć sobie pod samą szyję, no ale ja tak pod szyję nie lubię zapinać swetrów. Ale świetny jest, jest naprawdę i do czarnych włosów, i do brązowych, i do blondu, i do jeansów, słuchajcie, i do czarnych spodni, do botków, no do wszystkiego możecie ten sweter założyć. I do pracy. Super jest, naprawdę czarno-biały, genialny, strasznie mi on się podoba. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten sweter, bo mi bardzo. Nie wiem właśnie, czy po niego nie wrócę, bo jest genialny, naprawdę super jest. Kolejna rzecz to jest bluzka 17,99, ja wybrałam rozmiar M, była jeszcze czarna. Jest to bluzka z taką, <clears throat> przepraszam, struktura takiego prążkowanego. Zobaczcie, cała jest taka prążkowana, ale jest bardzo przyjemna do ciała. Jest taka w miarę miękka. Myślę, że na przykład pod żakiet albo pod jakiś sweter, nawet no, na lato jak najbardziej, do jeansów czy do mom jeans. No i tutaj w zestawie z mom jeans będę ją mierzyć. To są jeansy mom jeans wysokie stanem. Jasno niebieskie, bez żadnych dziur, dość krótkie, bo one są przed botki moje. Także one są dość krótkie jako mom jeans, także to nie są takie regular. Jeżeli chodzi o rozmiar, to wzięłam 40, 12, cena 19,99 funta. I powiem Wam, one nie mają elastiku w sobie, dlatego ta 40 no jest tak na styk, tak bym powiedziała, gdzie ja noszę przeważnie rozmiar 38. No i tu widzicie mnie w tej bluzce. Rękaw jest dość długi, jak na krótki rękawek, ale bluzka jest naprawdę twarzowa i na dole jest taka, nie jest taka prosta, nie jest tak na prosto obcięta, tylko tak jakby taka Falowana i przy rękawach właśnie i na dole, jak widzicie, prążkowana. Z dodatkiem elastiku jest na pewno ta bluzka, bo jest bardzo wygodna. No i tu widzicie te dżinsy i moje botki, jak one są krótkie. Te mom jeans, widzicie, do botków są dosyć fajne. No i są bardzo wysokie stanem, kolor mają ładny, taki troszeczkę vintage'owy, tak bym powiedziała. Ale całkiem fajne, dość wygodne. Nie przeszkadza to, że no nie wiem, że nie są aż tak mocno rozciągliwe, to są dość naprawdę wygodne. Kolor mają fajny, myślę, że pasować będą do wszystkiego, ale ta bluzka jest genialna. Była jeszcze czarna, nie wiem czy mówiłam, była jeszcze w kolorze czarnym, ale ta beżowa podoba mi się dużo bardziej. Możecie sobie ją tak o wpasać w spodnie, albo nie wiem, w spodnie w środek wsadzić, jak to woli, ale bluzka jest no dość fajna. Jeszcze bym przymierzyła eskę. Ta jest troszeczkę luźna. Tu mamy sweter 17,99. Ja wybrałam XS i słuchajcie, jest to sweter oversize'owy. Przepiękny zielony kolor. Tutaj kamera aż tak tego nie oddaje, ale ma cudowny, zielony, jasny kolor. Każdemu będzie pasowała ta zieleń. Jest przepiękny. Ma rozporki na dole. Dekolt w serek i to dość spory. Z tyłu jest normalnie klasyczny. Czasami są wycięte swetry na plecach. Ten jest zwykły, klasyczny. No i tutaj widzicie, no ten dekolt jest dość duży. Sweter jest oversize, bym powiedziała, bo to jest XS, wyobrażacie sobie? XS-ka, nie było już XXS. Ma takie dwa duże rozporki po bokach. Rękaw jest po prostu idealny, także ta XS-ka jest naprawdę duża. Jeszcze można sobie jakąś bluzkę pod spód nałożyć, żeby jak ktoś takiego dużego dekoltu nie lubi, ale jest bardzo twarzowy, naprawdę. Nie gryzie, absolutnie nie gryzie, także na pewno nie ma raczej wełny w składzie, raczej to jest chyba akryl. No i tutaj tak samo w zestawieniu z tymi spodniami Mom Jeans, mierzę go. Bardzo mi się podoba kolor tego swetra, muszę Wam powiedzieć. Myślę, że i blondynki, i brunetki, i szatynki będą przepięknie wyglądały w tym kolorze. No jest przepiękna, przepiękna taka melanżowa zieleń, tak bym to nazwała, bo on jest jakby zielony i delikatnie przecierany, tylko że ten dekolt jest, no dekolt jest dość duży. No i tu widzicie, z każdej perspektywy Wam starałam się pokazać, ale naprawdę jest fajny. Myślę, że nie jest za duży. Kolejna rzecz to jest sukienka 24,99. Ja wybrałam rozmiar M, nie wiem, czy L-ka by nie była lepsza. Ta sukienka strasznie dopasowana. Z kołnierzykiem, dekolt w serek, prążkowana struktura materiału. Bardzo przyjemna dla ciała jest ta sukienka.
Tutaj ją widzicie, pokazuję z tyłu. Długa, bym powiedziała, że jest to sukienka maxi. Bardzo opięta. Tutaj widzicie już, jak mamy ją ubraną. Dekolt jest dość duży, kołnierzyk. Dekolt właśnie taki w serek, podkreślający biust. Sukienka jest strasznie taka podkreślająca wszystkie kształty, także myślę bielizna bezszwowa. Bielizna bezszwowa, ponieważ widać majtki, odznacza się bielizna. No, brzuch też się lekko odznacza, jeżeli delikatnie jest. Podkreśla po prostu wszystko, także no, jakby była bielizna bezszwowa, byłoby dużo lepiej. Ja tu ją mierzę do tych moich botków. Myślę, że do eleganckich butów i do botków na to na przykład, słuchajcie, ramoneska, kapelusz mały, fajna torebka, ale nie wiem, czy Elka by nie była lepsza. No ale ta sukienka ma mieć taki fason, że ma być po prostu dopasowana do ciała, ale widzicie, ja nie lubię jak tak na przykład najecie się i ten brzuch się odznacza, no niestety. Tu by trzeba mieć brzuch płaski jak deska i talię osy po prostu do takich sukienek. No ale jest całkiem fajna, myślę, do rajstop, botki właśnie na co dzień, na to na przykład taki sweter, kardigan można sobie narzucić, z tyłu ma rozporek, jest dość wygodna, miła dla ciała, tylko żeby była, no nie wiem, ja bym chyba jeszcze Elkę przymierzyła, ale jest całkiem ładna. Tu kolejna rzecz, 24,99, ja wybrałam XS i jest to szara, taka piękna, melanżowa kamizelka na guziki. To jest z tych serii, jak ja mam wszystkie te, wiecie, koszule, tak bym powiedziała, tylko że jest to w formie kamizelki. To jest jak ta moja koszula w kratkę, jak te wszystkie koszule beżowe w H&M-ach i innych sklepach, tylko tyle, że to jest kamizelka. Bardzo dużo jest teraz tych kamizelek i czarne, i zielone. No i tu widzicie ją na mnie, ja ją mierzę z tą bluzką właśnie beżową, ale zobaczcie, to jest XS i jak ona jest dość spora. Jeszcze jest ile miejsca na przykład, żeby... O, tu ma rozporki po bokach, ja już mierzę ją do swoich jeansów. Kieszenie są normalne, także sobie coś możecie pochować. Ale zobaczcie, na ramoneskę, czy na sweter, czy na golf, no bo to raczej nie jest mocno grzejące. Czuć, że no jest to dość ciepłe, ale to jest takie bardziej, bym powiedziała, chyba ozdobne niż grzejące. Także myślę, na przykład na ramoneskę by fajnie wyglądało, albo na jakiś sweter, albo na golf, albo na jakąś, nie wiem, cienką kurtkę. No ale do krótkiego rękawka też wygląda spoko. Jest to bardziej, bym powiedziała, ozdobna rzecz niż grzejąca w jakikolwiek sposób, ale jest naprawdę fajna, dość ciekawa i ten kolor szary jest naprawdę śliczny. Taki jasny, szary, piękny kolor. Także no, całkiem ładna ta kamizelka, muszę Wam powiedzieć. I były też pikowane z takich jakby bardziej ortalionów.
Tu kolejna rzecz teddy, taka koszula SK. 34,99, ja wybrałam rozmiar S, jest to taki przepiękny baby blue, błękit, jaśniutki błękit, takie ma beżowe guziki przecierane lekko szarym kolorem. Kieszenie są tylko u góry, na dole kieszeni nie ma i jest to no, taka koszula, tak bym to nazwała, kurtko koszula. Również są guziki przy rękawach, z tyłu widzicie taki lekki baranek. No i nazwałabym, że jest to taki coś na wiosnę, ale również można to nałożyć pod kurtkę. No i tu widzicie. Do jeansów, na sweter, na krótki rękaw. Tu ma te kieszenie prawdziwe, także sobie coś można wrzucić. Piękne są te beżowe guziki z takim szarym kolorkiem, rozporki po bokach. Ta, myślę, S-ka jest całkiem spoko. M-ka by była chyba za duża. Na to możecie założyć kurtkę, ramoneskę. Piękny niebieski, błękitny kolor do jeansów, do czarnych spodni. No, czy na teraz, czy na jesień. Znowu wracają te koszule. Będą pewnie we wszystkich kolorach. Były też beżowe, czarne i teddy, i bardziej płaszczowe, także takiej teddy jeszcze nie mam. Można sobie to rozpiąć, także naprawdę jest naprawdę no ciekawa. Nie wiem, czy te teddy koszule były w zeszłym roku. Widziałam bardziej takie flauszowe, bardziej płaszczowe i sama mam takie dwie. No ale czegoś takiego nie mam, ale jest bardzo twarzowa i dla brunetek, i dla blondynek. No i moi drodzy, to wszystko w tym filmiku. Dajcie znać, która rzecz Wam się najbardziej podobała. Z tych wszystkich, które dzisiaj przymierzyłam, ja muszę powiedzieć, że każda mi się podobała, były super. Lajkujcie, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. Dajcie znać, co ostatnio wykupiliście w H&M-ie. Czy lubicie H&M? Ja uwielbiam. Często są nowe ciuszki, także wpadajcie na kanał, bo będzie dużo nowości, a ja się z Wami żegnam i zapraszam Was do kolejnych filmów, do kolejnych vlogów. Oczywiście do kolejnych filmów mierzymy. Także buziaki, do usłyszenia. Hejpa, Basia Fit Beauty. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie, zasubskrybuj, polajkuj, jeśli Ci się podobało. Buziaki.